Jaki pierwotny strach paraliżuje teraz twoje życie? Przyjrzyj się uważnie temu obrazowi. To nie tylko ilustracja, to lustro. W którym z tych trzech scenariuszy twoja dusza natychmiast rozpoznaje siebie? Który obraz najgłośniej krzyczy do twojej podświadomości? Po lewej stronie widzimy samotną postać na ciemnym, wzburzonym oceanie, z błyskawicami przecinającymi niebo. W centrum stoi mężczyzna, uwięziony i odsłonięty w idealnie oświetlonym szklanym sześcianie, a po prawej stronie osoba skulona w 1900 ciemności kamiennego labiryntu pozornie bez wyjścia. Nie wybieraj racjonalnie, po prostu poczuj, który jest twój. Ten wybór, to magnetyczne przyciąganie, które poczułeś, nie jest przypadkowe. To bezpośredni przekaz z twojej psychiki. Carl Jung, mistrz psychologii głębi, nauczył nas, że nasze najgłębsze lęki są w rzeczywistości portalami. Są mapą, która prowadzi nas bezpośrednio do naszego cienia i do naszej największej mocy. W ciągu następnych kilku minut nie będę tylko analizował tych obrazów. Ujawnię, co twój wybór mówi o samodestrukcyjnym schemacie, który paraliżuje twoje życie w tej chwili. A co najważniejsze, pokażę ci światło, które kryje się po drugiej stronie tego strachu. Napisz w komentarzu poniżej, którą ścieżkę wybrałeś. Ocean, sześcian czy labirynt. Nie bój się odsłonić, bo jesteś wśród ludzi, którzy szukają tego samego, co ty, prawdy. A jeśli czujesz, że ta eksploracja jest dokładnie tym, czego potrzebuje twoja dusza teraz, przygotowałem coś jeszcze głębszego. Kompletny zestaw Podróż Cienia to praktyczny, krok po kroku przewodnik, który pomoże ci nie tylko zrozumieć, ale i zintegrować twoją ukrytą moc w zaledwie 7 dni. Zawiera e-booka, audiobooka, mapę archetypów i medytację z przewodnikiem. Jeśli jesteś gotowy na prawdziwą transformację, specjalny link czeka na ciebie w pierwszym przypiętym komentarzu poniżej. A teraz zanurzmy się w twój wybór. Jeśli twoją duszę przyciągnął pierwszy obraz, wzburzony ocean, stajesz w obliczu jednego z najstarszych lęków ludzkości, lęku przed chaosem. Widzisz postać małą i bezbronną w centrum wzburzonych wód, błyskawice, nieprzewidywalną furię natury, ciemną wodę reprezentującą nieskończoną nieznaną. Co to oznacza? Oznacza to, że twoim pierwotnym lękiem jest utrata kontroli. Boisz się nieznanego, nieprzewidywalnego, tego, czego nie da się skategoryzować ani zaplanować.
W psychologii Junga ocean jest ostatecznym symbolem zbiorowej nieświadomości. Jest to ogromne, mroczne i głębokie źródło wszelkiego ludzkiego doświadczenia, wszystkich instynktów, wspomnień i archetypów. Stoisz na małej platformie, która reprezentuje twoje ego, twoją świadomość. I czujesz, że w każdej chwili fale, które reprezentują twoje stłumione emocje, twoje dzikie instynkty, twoje namiętności, mogą pochłonąć tę małą wyspę racjonalności. Twój cień w tym przypadku składa się ze wszystkiego, co w tobie dzikie. To twój gniew, twój głęboki smutek, twoja chaotyczna kreatywność, twoja pierwotna seksualność. Spędziłeś życie budując tamy, próbując kontrolować przepływ swoich emocji. Prawdopodobnie jesteś osobą niezwykle zorganizowaną, kurczowo trzymającą się rutyny, potrzebującą pewności. Nienawidzisz niespodzianek, nawet tych dobrych, bo podkopują ci grunt pod nogami. Twój paraliż wynika z tego wyczerpującego wysiłku. Poświęcasz tyle energii, próbując powstrzymać burzę, że nie masz już sił, by nawigować. Żyjesz w ciągłym napięciu, czekając na kolejny piorun, kolejną falę. Samosabotaż jest tu subtelny. Unikasz okazji, które wydają się zbyt ryzykowne. Tłumisz własną intuicję, bo nie wydaje się logiczna. I odchodzisz od związków, które rozpalają zbyt intensywne namiętności, ponieważ zagrażają twojej cennej kontroli. Wolisz sterylne bezpieczeństwo swojej kamiennej platformy od wibrującej mocy oceanu. Ale czym jest światło ukryte w tym cieniu? Jest ogromne. Cień chaosu, zintegrowany, przekształca się w czystą siłę twórczą. To siła intuicji. W tym ciemnym oceanie kryje się twoje największe źródło energii, odporności i zdolności adaptacji. Kiedy przestaniesz walczyć z falami i nauczysz się w nie zanurzać, nie utoniesz. Odkryjesz, że potrafisz pływać. Odkryjesz, że burza nie jest po to, by cię zniszczyć, ale by oczyścić to, co już ci nie służy. Zintegrowanie tego cienia oznacza zaakceptowanie, że życie jest z natury niepewne i chaotyczne. Oznacza to pozwolenie sobie na odczuwanie swoich emocji bez osądzania ich i lęku przed nimi. Oznacza to zamianę pragnienia kontroli na odwagę zaufania. Moja rada dla ciebie to zacząć od małych rzeczy. Pozwól sobie zamoczyć stopy. Gdzie w swoim życiu możesz dziś oddać odrobinę kontroli? Może to wybór innej drogi do domu, może wreszcie odbycie tej trudnej rozmowy, którą odkładałeś, albo po prostu siedzenie w ciszy i pozwolenie zakazanym emocjom, takim jak gniew czy smutek, wypłynąć na powierzchnię, nie próbując ich naprawiać.
Twoja największa siła tkwi nie w budowaniu wyższych murów przeciwko oceanowi, ale w budowaniu silniejszej łodzi, zbudowanej z twojej własnej akceptacji. Jeśli wybierzesz drugi obraz, szklany sześcian, twoim głównym lękiem jest osąd i ujawnienie. Widzisz mężczyznę stojącego, doskonale widocznego. Nie jest w ciemności, wręcz przeciwnie, jest w świetle reflektorów. Szkło oddziela go od świata, ale pozwala wszystkim go zobaczyć. Jest uwięziony nie łańcuchami, ale samą widocznością. To więzienie persony. W psychologii Junga persona to społeczna maska, którą wszyscy nosimy, aby dostosować się do świata. To ja, które prezentujemy publicznie, w pracy, w mediach społecznościowych. To wersja nas samych, która jest uprzejma, kompetentna, miła i poprawna. Twój lęk jest zatem taki, że ta maska spadnie. Twój lęk to to, że ludzie zobaczą, co kryje się za szkłem. Twoje wady, twoje niepewności, twoje niedoskonałości, twoje nieakceptowalne myśli. Twój cień składa się ze wszystkiego, co uznałeś za słabe lub niegodne w sobie. To twoja wrażliwość, twoja potrzeba pomocy, twoje przeszłe błędy, twoje sekretne pragnienia. Najprawdopodobniej jesteś perfekcjonistą. Niestrudzenie dążysz do utrzymania pozorów, że wszystko jest w porządku, że masz wszystko pod kontrolą. Szklany sześcian to twój własny spektakl. Jesteś w nim bezpieczny, ponieważ nikt nie może cię naprawdę dotknąć ani skrzywdzić. Ale jesteś też strasznie samotny. Nie możesz dotknąć świata, nie możesz nawiązać prawdziwej więzi z nikim, ponieważ prawdziwa więź wymaga wrażliwości, wymaga usunięcia szkła. Twój paraliż wynika ze strachu przed odrzuceniem. Wierzysz, że jeśli ludzie zobaczą, kim naprawdę jesteś, porzucą cię. Twój autosabotaż jest oczywisty. Odkładasz projekty na później z obawy, że nie wyjdą idealnie. Unikasz emocjonalnej intymności, utrzymując rozmowy powierzchowne. Mówisz tak, kiedy masz na myśli nie, tylko po to, by podtrzymać maskę chęci pomocy. Żyjesz dla publiczności i zapomniałeś, jak to jest żyć dla siebie. Światło ukryte w tym cieniu jest jednak największe ze wszystkich. Autentyczność. Kiedy odważysz się objąć ten cień, kiedy zaakceptujesz swoje niedoskonałości i zrozumiesz, że są częścią tego, kim jesteś, szkło pęka. Siła, którą zyskujesz, nie tkwi w byciu idealnym, ale w byciu prawdziwym. A bycie prawdziwym jest magnetyczne. To właśnie pozwala na prawdziwą więź, prawdziwą miłość i prawdziwe spełnienie.
Objęcie tego cienia oznacza zrozumienie, że wrażliwość nie jest słabością, ale jedyną drogą do odwagi. Oznacza zamianę wyczerpującego poszukiwania aprobaty na radykalne wyzwolenie płynące z samoakceptacji. Moja rada dla ciebie to praktykowanie przejrzystości w małych dawkach. Zacznij od osób, którym ufasz. Przyznaj się do drobnego błędu w pracy. Podziel się poczuciem niepewności z przyjacielem. Odważ się nie zgadzać z szacunkiem, zamiast zgadzać się na przypodobanie. Za każdym razem, gdy pokazujesz się trochę bardziej takim, jakim naprawdę jesteś i uświadamiasz sobie, że świat się nie skończył, odzyskujesz cząstkę swojej duszy, która była uwięziona poza sześcianem. Widzisz, jak potężne są te spostrzeżenia, ale jasność bez działania nie zmieni twojego życia. Dlatego zestaw kompletnej podróży cienia jest niezbędny. Zawiera 4 narzędzia: e-book, audiobook, mapę i medytację, które pomogą ci praktykować tę integrację każdego dnia. Jeśli poważnie myślisz o powstrzymaniu samosabotażu, kolejny krok jest oczywisty. Link znajduje się w przypiętym komentarzu. Jeśli wybierzesz trzeci obraz, mroczny labirynt, twoim głównym lękiem jest zagubienie i porażka. Widzisz postać skuloną, odwróconą plecami w pozornie niekończącym się korytarzu. To obraz beznadziei. Labirynt jest ciemny, przytłaczający, a każdy korytarz wydaje się taki sam jak poprzedni. Twój lęk nie dotyczy zewnętrznego zagrożenia, jak burza ani osądu innych, jak w przypadku sześcianu. Twój lęk jest wewnętrzny, to strach przed brakiem wyjścia, że jesteś fundamentalnie złamany, uwięziony w cyklu powtarzania, z którego nigdy nie uciekniesz. W psychologii Junga obraz ten reprezentuje kompleks dominujący w psychice. Kompleks to wzorzec myśli, emocji i wspomnień naładowanych energią, zwykle uformowany wokół traumy lub podstawowego przekonania. Labirynt to twój własny umysł, powtarzający te same ścieżki neuronowe. Twój cień, w tym przypadku, to Minotaur w centrum tego labiryntu. To twoje podstawowe, ograniczające przekonanie. To głos, który szepcze, nie jesteś wystarczająco dobry, zawsze zostaniesz porzucony, nic, co robisz, nie działa. Doświadczasz samosabotażu w jego najklasyczniejszej formie. Zaczynasz diety i przerywasz w połowie. Wchodzisz w związki i nieświadomie sabotujesz je dokładnie tak samo, jak sabotowałeś poprzednie. Bardzo się starasz, ale wydaje się, że jakaś niewidzialna siła zawsze ciągnie cię z powrotem do tego samego punktu wyjścia. To nie pech, to labirynt, to twój kompleks. Jesteś sparaliżowany, bo wierzysz, że próbowałeś wszystkiego i nic nie działa.
Jesteś wyczerpany walką z samym sobą, a skulona postać symbolizuje to poddanie się. Twój strach polega na tym, że w głębi duszy Minotaur ma rację, ale światło jest tu głębokie. Cień kompleksu, gdy się z nim skonfrontujesz, skrywa w sobie największą mądrość. Labirynt to nie więzienie, to mapa. A Minotaur, twój największy strach, gdy zostanie zintegrowany, staje się twoim największym źródłem mocy. W micie labirynt został zdobyty nie brutalną siłą, lecz inteligencją i przewodnikiem, nicią Ariadny. Zintegrowanie tego cienia oznacza zaprzestanie bezładnego biegania po korytarzach, a zamiast tego włączenie światła i rozpoczęcie mapowania labiryntu. Oznacza to odwagę, by iść w kierunku do centrum, by spojrzeć na swojego Minotaura, by zrozumieć swój pierwotny ból. Kiedy to zrobisz, kompleks straci nad tobą władzę. Energia, która była w nim uwięziona, energia Minotaura, zostanie uwolniona i stanie się twoja. Tam, gdzie kiedyś była powtarzalność, teraz jest wybór. Tam, gdzie była rozpacz, teraz jest mądrość. Radzę ci, byś wziął długopis i papier i został kartografem własnego labiryntu. Zacznij śledzić wzór. Co jest bodźcem, który zawsze rozpoczyna cykl? Na przykład, kiedy czuję się krytykowany, jaka emocja się pojawia? Na przykład czuję wstyd. Jakie sabotujące zachowanie? Na przykład izoluję się i objadam się. Nie musisz dziś opuszczać labiryntu. Wystarczy, że zaczniesz rysować mapę. Samo świadome obserwowanie wzoru to nić Ariadny, która cię wyprowadzi. Czy to strach przed przytłaczającym chaosem oceanu, strach przed paraliżującym odsłonięciem szklanego sześcianu, czy strach przed niekończącym się cyklem porażek labiryntu? Wszystkie one wskazują na tę samą prawdę. Części ciebie zostały wygnane do cienia i wołają o powrót do domu. Nie są twoimi wrogami, są źródłem twojej najprawdziwszej mocy. Samopoznanie jest fascynujące, ale prawdziwa magia dzieje się, gdy przekształcisz je w działanie. Koniec z życiem na łasce swojego cienia. Kompletny zestaw. Podróż cienia to twoja szansa, by wykorzystać wszystko, czego dziś się dowiedzieliśmy i zastosować sprawdzoną 7-dniową metodę integracji swojej mocy z e-bookiem, audiobookiem, mapą archetypów i medytacją z przewodnikiem. Wszystko, czego potrzebujesz, 4 w 1 w specjalnej cenie startowej. Nie odkładaj swojej transformacji na później. Kliknij teraz w pierwszy przypięty komentarz poniżej i zacznij przepisywać swoją historię już dziś. A zanim odejdziesz, zostaw swój komentarz poniżej. Jaki był twój wybór i która refleksja z tego filmu najbardziej cię poruszyła?
Jeśli to przesłanie do ciebie przemówiło, polub ten film, aby dotarł do innych, którzy potrzebują go usłyszeć, i zasubskrybuj kanał, aby kontynuować tę głęboką podróż ku samopoznaniu. Pamiętaj, strach nie jest murem, lecz drzwiami.